Witaj panie w normalnym filmie, dobry wieczór. To jest maszyna, idź pan, włącz ten pan maszynę. Podać pan bliżej. Naciśnij pan przycisk, żeby to panie chodziło. Co to pan włączył maszynę? Zatrzymanie filmu. Witamy w tym filmie. Dobra, wyłącz pan tę maszynę, podać do tej pan innej maszyny. Naciśnij pan. Tu pan podać, pokaż pan, co to tu jest. To jest do wody. Tutaj jest takie coś, jak mówiłem, do zbóż. A to jest do mieszania, tam jest takie coś. A tam wychodzę tymi drzwiami, tam przedaję, tam jest takie coś. Dziękuję serdecznie w tym filmie końcowym, jak mówię. Pozdrawiam tę Monikę Tokarską. Teraz ci zapowiadam, tak między nami nie może być. Ostatni raz ci zapowiadam. I to poważnie mówię.